Dobra, mam tu mikrofon. Halo. Outfit jak butelka to 7 koła. Czekajcie, muszę zmienić mikrofon. I jeszcze najlepiej ustawienie. Okazało się, że źle nagrywam. Dobra, mieliśmy jednak nagrywać filmik o śpiewaniu, nie? Ale jednak będziemy nagrywać filmik o grze. A zapytacie, dlaczego zmieniłem na taki mikrofon. Bo się fajnie mi przez niego rozmawia. To po jedno. A po drugie, jeżeli ktoś się pyta o takie rzeczy w komentarzach, jaki mam mikrofon, nie po co jak mi taki mikrofon, a nie jakiś inny. Czy tam jakoś tak. No to za bardzo nie. Dlatego nie wiem, czy ja odpowiem na to pytanie wam, jak się ktoś zapyta w komentarzach o na przykład mój mikrofon, o moje rzeczy, czy tam jakoś tak. Jak... Wiem, że ten mikrofon trochę przerywa. No ale sorry. Sorry za to, że przerywa tutaj trochę. Jak ruszam tym kablem tutaj trochę przerywa. Ale dobra. Sorka, sorka. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra. Okej, sprawdźmy, czy działają tutaj moje rzeczy. Czy działają tutaj rzeczy. Na przykład stawimy sobie Roblox Player, bo tak będziemy grać w Robloxa. A spytacie jeszcze, dlaczego w takim razie na kompie. Bo lepiej mi się nagrywa w sumie Robloxa komputerem. Dla niektórych to się może wydawać dziwne. Ale no. No, dla niektórych to się może wydawać dziwne, że nagrywam Robloxa komputerem, a dla niektórych nie, bo youtuberzy prawdziwi nagrywają kompem. I to właśnie dlatego ja nagrywam teraz kompem, żeby stać się lepszym. No. YouTube.
Takie nie na YouTube. Że normalnie tak dobry, że o, tak dobry. Normalnie. Dosłownie. A teraz zrobimy cięcie, bo Roblox mi się długo wczytuje na kompie, więc cięcie robię. Cięcie, uwaga, cięcie. Słuchać mnie, słuchać chyba. Dobra. Tak. Tutaj chciałam zagrać w Car Crusher 2, a w to według mnie się lepiej gra na kompie, dlatego zagramy sobie teraz na przykład na kompie w Robloxie czy coś. Wiadomo, miała być kolejna seria ze śpiewania, ale widziałam, że mało się wam to podoba wszystkim, bo widzę mało łapek w górę i wyświetleń. Nawet jak dałem premierę, nie? Taką. W każdym bądź razie. Nie no, nie działa to. Czekaj. Ustawię sobie tylko mikrofon jeszcze. A, do śpiewania. Używam innego mikrofonu. Właśnie tego obok. Co miałem na tym takim innym. Mad Dog GMC 201. Bo lepiej pasuje na statyw, to po jedno. A po drugie, ma taką lepszą barwę głosu niż ten. Ale tamten jest dość taki przyciszony, zmulony, ten, którym nagrywam wokal, ale czy coś tam na YouTube, ale no wiadomo. Dobra, nie chcą nam się tu włączyć te gry, bo ja tak nie testowałam jeszcze Robloxa przed filmem na kompie, ale czasami się coś takiego zdarza, więc wiecie. A chwilę, światło. Światło nasze, bo coś nam zgasło, powiem wam. Dobra, nieważne. Wracając. To tak. Skoro na mnie działa Roblox, to teraz ze złości zrobię tak mikrofonem.
Dobra, to po jedno. O, dalej działa. Dobra, fajnie, fajnie. <laughs> To się tego spodziewało. To jest mocny i dobry mikrofon. A to jest akurat firmy Tracer. To jest firmy Maddock GMC 201. Co używam właśnie do wokali. A ten, przez którego teraz gadam, to jest Tracer Screamer 2, czy tam jakoś tak chyba. Coś w tym stylu, nie? On ogólnie wygląda tak. No, tak on wygląda. A statywik. Tak, statywiku z tym mikrofonem już właśnie nie mam chyba. Nie wiem, nie umiem go teraz znaleźć. Tam trochę on się zacinał i było słychać stukanie o statyw, dlatego też go nie używam. Dlatego używam teraz trochę innego statywiku, ale statyw to wiadomo, zawsze można jakiś tam statywik dokupić. Co teraz? To teraz jak nie mam co robić, to możemy sobie nawet odpalić YouTube'a. Powiedzmy, że YouTube'a sobie odpalimy. Podłączę sobie słuchawki jakieś. Może te?
Siostro Bowers.
A, i zapytacie, dlaczego nie używam tych słuchawek do konsoli albo do tabletu, bo tak, bo tak to strasznie piszczą, syczą i ich nie da się do wytrzymania. O tak to są. I czekajcie.
Co się stało?
One...
Proszę zabrać to. Za mną.
A tak, one są na jacka.
Czekajcie, musiałbym odopiąć mikrofon, bo one są na jacka i zamiast jacka muszę, i zamiast mikrofonu muszę podłączyć te słuchawki. Cięcie. Czy wyglądam trochę bardziej jak gamer? No, troszeczkę na pewno tak. A czy mam mikrofon lepszy, to pozostawiam wam do oceny, bo mikrofon mam teraz tu. I nie muszę się zbliżać teraz do tego oto mikrofonu, który jest swoją drogą i tak tu odłączony. On i tak przerywał, a ten w ogóle ani tutaj nie, ani nie przerywa, ani nie syczy, ani nie piszczy. Ogólnie mikrofon to mają dobry, nie? Jeszcze może trochę przybliżę do ust. Trochę tutaj tego. Dobra, jest okej. Po prostu musiałem trochę go przybliżyć do ust, bo trochę źle było, bo jak widzicie, jak oddalę dość daleko od ust. Na przykład na taką odległość to już ledwie słychać, nie? Dobra. Ustawię sobie z powrotem tak mikrofon i wejdę w YouTube'a. Czekajcie, tutaj miałem jakieś pstryczki, rzeczy na słuchawkach jeszcze. Czy coś ja tu mam? Czy nie? Nie, no jest okej, jest okej. Zdaje się, że wszystko jest okej. Dobra, puścimy sobie na przykład tą piosenkę. Czekaj, nic nie słyszę. Czekajcie, bo słuchawek chyba nie włączyłem.
Daj mi przejście, cały czas on top. Mam
Tak, głośników nie włączyłem. Aj, nie chciałem to. Dobra, chciałem tą piosenkę. Nie miałam włączonego tutaj głośnika, dlatego nic nie słyszałem.
6 sekund wystarczy, by powiedzieć, że nowe Oreo ma teraz jeszcze więcej kakao.
A wam tutaj trochę zgłośnię.
Najsmaczniejsze Oreo ever.
Wiesz, w życiu tak bywa, że wszystko się zmienia i bywa przewrotnie.
Będziecie lepiej słyszeć.
Zmieniają się ludzie i dupy, Hajs wyciągnę te sznurki od domu Bentley'u, przechodzę se obok i będę tak chodził, aż wszystko osiągnę.
Siaba, daba, siaba, siaba, daba, da, si, siu.
Ja jestem małym chłopcem, żyłem marzeniami, które zobaczyłem na filmach, kiedy byłem mały.
Kiedy byłem mały, same sobą być pali, nie słyszeli moje plany, chudzi polani, chudzi drogimi autami. O dobra, chyba już działa.
Kolejna godzina, ej, dzisiaj już czasu nie trzymam, ej. Mama jest dumna, jak widać, ej. Mama jest dumna nad wyraz, ej. Pamiętam czasy, kiedy nie było nic,
Pop, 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 pop. Jestem poza kontrolą, zabrać nic nie mogą. Jestem politym chłopę, chłopie. Zabieram cię za... Jak chcę. Znamy morze. Ta.
No hejka, wiesz co?
Ja wiesz co?
Piszę do ciebie, bo coś we mnie pękło.
Już by nie pękło.
Często się kłócimy, wiem to, a chciałam to traktować serio.
Wiem to. No serio.
Miałam być jedną, a byłam kolejną.
Miałam do ciebie kolejną wszystko.
Nic nie znaczyły rozmowy przy fresco. Niby dorosły, a byłeś jak dziecko, daj sobie spokój.
I byłaś jak dziecko.
Teraz muszę bawić się, nadchodzi najlepszy czas, kiedy obok nie ma cię, w końcu mogę podbić świat.
Wszystko cię. Czas. Gdy obok nie macie, w końcu mogę podbić świat.
Nie zadzwonisz do mnie już, nie musisz się o nic bać.
Nie zadzwonisz do mnie, już nie musisz się o nic bać.
Na nic były setki słów, które rzucałeś na wiatr.
Nie co na wiatr.
A gdyby tak zapomnieć, wyjechać gdzieś stąd, nie myśleć o problemach i nie iść pod prąd.
Zapomnieć, choć front w problemach iść pod prąd.
Byłoby wszystkim łatwiej odnaleźć swój ląd, a po tej całej dramie zostanie twój błąd.
Nawet kiedy chwilą mamy błąd być tu i tam.
Nie chcę być tu i tam, bo samej nie jest mi łatwo. Myślałam, że cię znam, nim zobaczyłam cię stamtąd, jesteś taki sam.
Znam.
Dzięki tobie stanę się gwiazdą, takie jak ja nigdy nie gasną, a ty zajmij się koleżanką. Chcę być tu i tam, bo samej nie jest mi łatwo. Myślałam, że cię znam, nim zobaczyłam cię stamtąd, jesteś taki sam.
Znam. I ham.
Dzięki tobie stanę się Takie jak ja nigdy nie gasną, a ty zajmij się koleżanką.
Dzięki tobie Ranko.
Jak wbiję na scenę, będziesz stał w kolejce. Chcesz zapomnieć o mnie, a słyszysz to wszędzie. Powodzenia życzę dla każdej następnej. Pozostawiam kontakt do siebie po więcej. Jak chcesz po fotkę, to podbij. Za dużo już tych emocji. Nie mówcie mi, co mam robić.
Za dużo już tych emocji.
Znam dobrze drogę na Olimp.
Nie mam już co mam robić.
Mam w głowie swoją wizję i zrealizuję ją. Mam plan na lepsze życie, wiem, gdzie popełniłam błąd. Wyrzućmy bagaż i zapomnijmy o tym, co było. Do końca świata lepiej zapomnij, nie ma co. Nie chcę tam wracać, przecież to dawno już się skończyło. Nie ma co płakać, w końcu wyjadę sama stąd. A gdyby tak zapomnieć, wyjechać gdzieś stąd, nie myśleć o problemach i nie iść pod prąd, byłoby wszystkim łatwiej odnaleźć swój ląd.
Sorry, trochę się wkurzyłem na to, że Roblox nie działa.
A po tej całej dramie zostanie być tu i tam, bo samej nie jest mi łatwo.
I trochę piosenka przerywała mi. Ale wiecie.
Myślałam, że cię znam, nim zobaczyłam cię stamtąd.
Dlatego dołożyłem wam takiej przejściówki.
Jesteś taki sam.
To takie te
Dzięki tobie stanę się gwiazdą, takie jak ja nigdy nie gasną, a ty zajmij się koleżanką.
bolce, jakby tam jacki. Takie kable.
Chcę być tu i tam, bo samej nie jest mi łatwo.
Bo ja mam taką przejściówkę.
Myślałam, że cię znam, nim zobaczyłam cię stamtąd. Jesteś taki sam. Dzięki tobie stanę się gwiazdą, takie jak ja nigdy nie gasną, a ty zajmij się koleżanką.
Dobra, podłączam to, bo ledwie co słyszałem muzykę. Dlatego no tego. No mam takie przejściówki, takie rzeczy, funkcje. Dobra. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. A teraz... Pa, pa.